Witajcie w krainie składów! Chciałabym przedstawić Wam kilka moich niepopularnych opinii kosmetycznych. Jestem ciekawa, z którymi się zgodzicie, a które być może będą dla Was zaskakujące. A może i Wy podzielicie się swoimi przemyśleniami? Zaczynajmy, bo będzie ciekawie. Moja niepopularna opinia numer jeden. Moim zdaniem OnlyBio zaliczyło spory spadek jakości. Uwielbiałam tę markę i uważam, że prowadzą ją niesamowici ludzie. Dlatego boli mnie wrażenie, że bardzo zainwestowali w marketing, a tymczasem jakość spadła. Błędy w składach, błędy w opisach, rozwalające się opakowania, kosmetyki robione na jedno kopyto czy wizerunkowe wtopy. Totalnie mnie to zniechęciło do marki. Składy mają ładne i nie uważam tych produktów za jakieś buble, ale też nie mam ochoty ich polecać, bo czuję się nimi rozczarowana. Odnoszę wrażenie, jakby ostatnią taką serio dobrą linią OnlyBio były kosmetyki do twarzy z Hebe. Teraz jak wychodzą nowości i to przewijam je z myślą. Było... Hmm, nic ciekawego. Znowu to samo. Chyba nie powinno tak być. Ale jeszcze raz podkreślam, nie uważam tych kosmetyków za złe. Niektóre wciąż lubię i używam. Myślę jednak, że powstaje ich za dużo, za szybko i można byłoby je lepiej dopracować. Zrobił się z tego troszkę taki kosmetyczny fast food. Niepopularna opinia numer dwa. Uważam, że wyciskanie zaskórników nie jest wcale aż takie złe. To znaczy, żeby było jasne, nie polecam tego robić i nie powinno się tego robić. Ale jest też różnica między nałogowym wyciskaniem każdego wągra, a dosłownie okazjonalnym wyciśnięciem jakiejś denerwującej bulwy. Czasem odnoszę wrażenie, jakby o niewyciskaniu pryszczy najgłośniej mówiły osoby, które ich nigdy nie miały. Bo przecież czasem pryszcz robi się w takim miejscu, że boli, dokucza, nie da się go niczym zakryć i jeszcze nie chce zniknąć. W takich sytuacjach uważam, że jeśli ktoś potrafi ten wyprysk usunąć i robi to w higienicznych warunkach, to okej. Każdy najlepiej zna swoją skórę i jeśli po wyciśnięciu ma mniejszy problem niż kiedy próbuje go wyleczyć, to nie mam zamiaru takiej osoby pouczać. Wypryski potrafią być wredne, czasem żadne maści i kosmetyki nie działają, a psychicznie też ciężko z tym wygrać. Czasem skóra się przesuszy na wiór, a pod ręką i tak dalej kwitnie wyprysk. No niestety. Dlatego moim zdaniem ważniejsze jest, żeby zadbać o higienę przy wyciskaniu i wiedzieć, kiedy powiedzieć sobie stop. Bo bardzo trudno znaleźć w sobie siłę, aby się powstrzymać, a łatwo pokazać, jak zająć się tym bezpieczniej. Moja niepopularna opinia numer trzy. Uważam, że jest za duże ciśnienie na S P F-y. Owszem, to jest bardzo ważny element, ponieważ chroni przed poważnymi uszkodzeniami skóry, chorobami i tak dalej. Ale to, jaka stworzyła się nagonka na osoby, które nie chcą ich stosować czy reaplikować, jest po prostu okropna. Przeważnie nie znamy historii tych osób. Może walczyły z ciężkim trądzikiem i przez to mają opory? I zamiast pomóc, dodatkowo dorzuca im się jeszcze większe poczucie winy. Przecież stres też nie jest dobry dla zdrowia i skóry.
Więc tu nie chodzi o samą świadomość dotyczącą ochrony przeciwsłonecznej, bo to bardzo ważne. Problemem jest postawa. Jest mi bardzo przykro, kiedy trafiam na osoby, które mówią, że nie są w stanie dokładać filtra co parę godzin, bo czują się źle, a ich skóra się pogarsza. I wtedy zamiast współczucia otrzymują komentarze na zasadzie: ale jak dostaniesz raka, to będzie twoja wina. To mega słabe. Moim zdaniem nie powinniśmy kłaść nacisku na osoby, które boją się filtrów, a raczej uświadamiać, że są też inne sposoby ochrony, na przykład odzież chroniąca przed U V. W końcu też dlatego napisałam o tym e-booka, żeby zrozumieć, a nie się zmuszać. I proszę, nie ciśnijmy osób, które na przykład nakładają krem z filtrem raz dziennie. Nie mówmy im, że promieniowanie dotrze do ciebie przez szybę, bo to nie jest tak, że po dwóch godzinach cała ochrona znika. No nie. Wszystko zależy od aktywności i warunków. Jeśli ktoś siedzi sobie w biurze pół dnia, to ten filtr rano i tak jest okej. Wkurzać się można, jeśli ktoś puszcza na plaży dzieci bez filtra, bo to już kwestia odpowiedzialności za czyjeś zdrowie. Moja niepopularna opinia numer cztery. Uważam, że maseczki typu peel-off to jeden z najbardziej bezużytecznych kosmetyków. Tak naprawdę działają bardziej jak taśma klejąca, która zdziera z powierzchni skóry to, co jakoś tam odstaje. Ale nie czyści porów, bo nie wyciąga łoju, który zalega głęboko w nich. Problem z zaskórnikami sięga głębiej, więc potrzeba systematyczności i rozpuszczania zalegającego sebum, a nie tylko wyrywania tego, co się utleniło. Te maski nie są też przydatne, jeśli chodzi o nawilżenie, bo muszą przecież zaschnąć i często zawierają sporo wysuszających dodatków. W wielu z nich znajdziemy też brokat, który ma ładnie wyglądać, a niestety ten nie dość, że nie ma właściwości pielęgnujących, to jeszcze zanieczyszcza środowisko. Nawet ściąganie tego typu produktu nie jest niczym dobrym, bo zrywa i podrażnia też zdrową skórę. Tym produktom mówię totalnie nie. I moim zdaniem mogłyby zniknąć z rynku. Wyjątek to oczywiście maski algowe, bo te działają na zupełnie innych zasadach i nie są czymś, co ma wyrywać zanieczyszczenia z porów. Algowe są spoko. Niepopularna opinia numer pięć. Uważam, że większość kosmetyków jednorazowych jest bez sensu i nieopłacalna. Cieszę się, że coraz więcej maseczek jest dostępnych w słoiczkach, bo czasem serio łapałam się za głowę przy niektórych saszetkach. Po co peeling w saszetkach? Po co kremowa czy żelowa maseczka w saszetce? Przecież to nie zaschnie jak na przykład glinka. Wiem, że chociażby Dermaglin ma takie formuły, że ta saszetka to najlepsze rozwiązanie ze względu na typ glinki. Ale inne? Mam wrażenie, że większość tych jednorazowych produktów spokojnie można byłoby wsadzić w tubkę czy słoik. I no, Niestety, sama też kupuję czasem te jednorazówki, bo sam produkt jest fajny, a nie dostanę go w innej formie. Na przykład maseczki Isany z retinolem. Ale fajnie postąpiła na przykład firma Sylveco i teraz ich maseczki Wianek czy Duetus są też w tubkach. I wiecie co? Są tak samo dobre. Czyli można, więc niech się inni uczą. A inny przykład z niepotrzebnym opakowaniem to według mnie ampułki z Isany. Tam nie ma nic na tyle silnego, żeby była potrzeba używania ich tylko od czasu do czasu, a gdybyśmy zrobili z tego normalne serum, czyli takie trzydzieści mililitrów, to wychodziłaby za nie ponad stówka. Dalibyście tyle za serum z Isany? Bo ja nie. Ale przez to, że mamy ampułki, to nie ogarniamy, że sto mililitrów kosztuje ponad trzysta pięćdziesiąt złotych, gdzie dużo fajniejsza Bielenda to przeważnie około dziewięćdziesiąt złotych za sto mililitrów. Dlatego uważam, że jednorazówki w większości przypadków to strata pieniędzy i czasem tylko trik marketingowy. Moja niepopularna opinia numer sześć. Uważam, że peelingi są mniej potrzebne niż się wydaje i jest ich za dużo. Jedni mówią, że peeling musi być wykonany co najmniej raz w tygodniu. Inni z kolei, że niektóre cery w ogóle go nie potrzebują. A jak jest moim zdaniem? Uważam, że wszystko zależy od skóry i reszty pielęgnacji. Mam za to kilka zarzutów do samych peelingów, ale o tym później. Więc tak, z jednej strony wychodzimy z założenia, że dobrze nawilżona skóra potrafi się sama regulować ze względu na mechanizm nazywany turnover time. To taki proces wymiany komórek i wraz z wiekiem zaczyna wymagać więcej czasu. Dlatego na przykład dzieci w ogóle nie potrzebują dodatkowego złuszczania skóry, a osoby po czterdziestce już bardziej. Taki pełen proces wymiany komórek u dorosłej osoby wynosi przeważnie około miesiąca. No i okej, mamy tę regulację, ale ten proces nie następuje na zawołanie. Nie zrzucamy skóry jak węże. Przy cerach skłonnych do zaskórników często ten mechanizm jest zaburzony i dochodzi do tego, że komórki, mówiąc bardzo skrótowo, nie potrafią się same odkleić. Tak więc moim zdaniem peeling jest potrzebny, jednak jest parę ale. Według mnie nie powinno być żadnej ścisłej reguły, kiedy wykonywać peeling i powinien być on zależny od stanu skóry. Poza tym trzeba brać pod uwagę całą pielęgnację. Czy nie używamy myjek, czy nie mamy kwasów w produktach myjących, czy nie używamy na przykład toników, maseczek lub ser złuszczających, bo to wszystko zmniejsza zapotrzebowanie skóry na tak silne oczyszczanie, jakim jest peeling. I tu mam zarzut do samych produktów. Peelingów jest mnóstwo, niemal w każdej serii dla nastolatków. I albo tym młodszym osobom nie mówi się, ile razy w tygodniu mają go używać, albo zaleca się jego nadużywanie.
Jeszcze większość z tych peelingów jest mechaniczna, czyli najmniej polecana do wrażliwych czy trądzikowych cer. Z drugiej strony wiele doświadczonych osób poleca mocne, złuszczające kwasy jako rozwiązanie na każdy problem. Może właśnie przez to tak dużo osób ma teraz problemy z barierą hydrolipidową, kaszką i wrażliwą skórą? Uważam, że powinniśmy bardziej brać pod uwagę aktualne potrzeby skóry niż wbijać się w jakieś regułki pielęgnacyjne. A jakie jest Wasze zdanie? Czy zgadzacie się z moimi opiniami? A jeśli lubicie troszkę pomarudzić na kosmetyki, to zapraszam do kolejnego filmu. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!